Cześć, siemano, z tej strony farmingowy i dzisiaj witam Was w odcinku, z, w którym będziecie decydować o drugim sezonie serii Polskie Gospodarstwo. Mam do wyboru, macie do wyboru dwie mapy i dwa różne gospodarstwa. Zacznijmy od pierwszej mapy, jest to Kolonia. Kolonia, gospodarstwo startowe. Zresztą wszędzie będzie startowe odpowiednio przygotowane. I zaczynamy tak. Od pięknego niebieskiego bizona Rekorda. Tutaj klapy otwarte, bo przegląd ten, wiecie. I od starej przyczepki, którą jeszcze, jeszcze, jeszcze zaraz po wojnie pospawałem. No. Jak pierwszy ciągnik się pojawił u nas. I teraz to jest duże gospodarstwo, średnie gospodarstwo. Tutaj taki zarypiasty ciągnik. Pali na strzała. Piękny dźwięk, tysiąc dwieście cztery. I tutaj typowo P G ten obciążnik jak Włokrzyniec, nie? No to jest bardzo fajny ciągnik. No i co? Tutaj siewnik do kukurydzy, punktowy Falcon i Claas Rollant sześćdziesiąt sześć. Pozamykamy, co by nie pokradli. Tak, tutaj przyczepka funkielnówka, ja ją malowałem, naprawiałem, że tutaj nie ma co się popsuć. Wszystko i to jest przyczepa z kiprem. <clears throat> Tutaj jeszcze zbior ten siloż. Tak, co dalej? Siewnik tutaj jest słaby, bo Nord ten taki dwa i pół metra. Tutaj Neptun, Farmtech do gnojowicy, stara dobra Unia Grudziądz, opryskiwacz do innego ciągnika, przód i tył. To jest najnowszy nabytek pod szesnastkę.
No i co? Nawozy, worki, nawóz, opryski, ziarno. I przepraszam jakby coś, ale mam chrypę lekką. Tutaj osiemdziesiątka piątka. No, w stanie bardzo złym do remontu. Gdyby ktoś się zastanawiał, no to buraki były robione. Mieliłem buraki. Gdyby ktoś się zastanawiał po co, no to koledzy pomagałem z, z mieleniem buraków na, dla świń. No i pomagałem mu już nieraz. I co, to jest wszystko do remontu, jak to jest bardzo poniszczone. No ale cóż, mam jeszcze kilka maszyn do remontu. Tutaj Pronar, osiemdziesiąt, M T Z osiemdziesiąt dwa w Pronarze składany. No tutaj problemy ma z silnikiem niekiedy. Ale łatwo go naprawić, także cztery cylindry, maskę zamkniemy. Tutaj można otworzyć, wejrzeć, dolać pa-, dolać filtrów, paliwa. Tutaj też jest wgląd. No. Także to jest dobre. Tutaj C trzysta sześćdziesiąt dobra. No to ją, ona ma dużo ten porobione. Godzin jeszcze nie wklepałem. Ten, ona też jest do remontu. Czerwona, ładna, pomalowana. I dziewięćset czternaście. Ona ma przedni tuz i taki duży obciążnik. To właśnie do niej jest ten opryskiwacz. Ramka Mokrzynow z Mokrzynu. No taka jak w Mokrzynie, bo dodatkowe światła zawsze się przydadzą. No i co no. Nieźle, ładnie pali w ogóle. To jeszcze nie koniec. Tutaj jest taki nowszy nabytek, bo hmm, no właśnie ten rozrzutnik do gnoju Breitnera. Tutaj stara autosanka, przyczepy do wymiany. Tutaj silosy, siloszy. Miejsce na słomę i to. Tutaj też coś do siewów może być. Przyczepka na baloty. Samasz, tylko on się co, co wczytam, to on się przestawia. Tutaj kolejny samasz. Płyta do gnoju nie wylana, tylko ono tak jest.
<coughs> No i gdyby ktoś ten patrzył, no to tutaj taka mapa, to możecie sobie zobaczyć pola. No i to by było na tyle z tej mapy. Jeszcze teraz drugą wyjdziemy. Zapisujemy. Niestety nie mam urządzenia, nie mam programu do montowania, więc nie będzie ten film mógł być zmontowany. Druga mapa, jak już widać, to połowa. Inspirowałem się trochę wyglądem tego gospodarstwa ten i to jest dokładnie to samo gospodarstwo ze świniami. Maszyny jakby coś nie będą takie same. Przepraszam też, że nic w tygodniu się nie pojawiło, ale miałem za dużo ważnych spraw do załatwienia, także nie udało mi się. No a tutaj to jest połowa, no co tutaj wielkiego mówić. Tutaj te, to są nawozy, to są, nie, to są nasiona, to są nawozy. Czwórka Unia Grudziądz też. Lejek, taki plastikowy. Sadzarka. Rozrzutnik, nawoz, rozrzutnik obornika. Tutaj agregat uprawowo-siewny, tak właściwie taki stary ten. Tutaj kultywator z poznaniakiem starym, dobrym. Tutaj yy, przystawka do forszritki. Tutaj header do forszritka. Meprozet stary, dobry meprozet. Uczciwy. Brony zardzewiałe, one na złomby poszły to. To też taki złom. Tam mieszka sołtys. Że trzydziecha. Maskę otworzymy. No to jest taki też ciągnik starszy.
Pootwieramy. Radyjko ma, tylną szybkę też. Obroty, światła. I co więcej, no i to tutaj mamy te cztery świnki. I tutaj największy ten przyczepa stara, po niemiecka. Nikt nie ma jak. Prasa maskar taka. Agroment. No tutaj ten kopiarka, no w bardzo dobrym stanie. Nie ma co. Tak samo ten kombajn buraczany też jest w dobrym nawet stanie. No to wszystko jest w dobrym stanie, a ta futrzelitka to jest stary, jakiś stary złom. Wiecie, ja się muszę tutaj przeczołgać, no tak jak teraz. I dopiero będę mógł wejść. No. I to wszystko pozamykamy, żeby tak ten było, a nie. Tam jest na tył wyjazd, więc tam trzeba futrzelitką, bo ona się tutaj nie zmieści. No, tu jest takie biedniejsze gospo, ale cóż ja poradzę. No, tutaj wejście do domu główne od strony ten. I tutaj jest taki fajny ciągnik. Nie wiem, ile to, to może być warte.
Przejdziemy się tym przybytkiem. Głośne to jak nie wiem. Mhm, przejechałem. No, gdyby ktoś patrzył, no to oto są nasze pola. Moje tak właściwie. O tutaj co to jest? A ja nie znać to, tego. To są jakieś skup. No. Przejedziemy się teraz trochę, bo to zabytek. Jedziemy jak wściekły. Mój żebraczek. Przepiękny. To jest jeden z lepszych tych. To jest jeszcze nowsza ta wersja tego Ursusa, tylko ona ma podnośnik. Ten stary nie miał podnośnika. To jest inny po prostu.
Ogień na płocie. Pięknie działa po prostu. Dusi mnie to, ale dziękuję za oglądanie w tym filmie. To by było na tyle. Cześć, siemano. Farmingowy.